Ostatnie miesiące w Polsce i wprowadzenie stanu epidemii niewątpliwie zaskoczyło wielu przedsiębiorców, negatywnie wpływając na ich kondycję finansową. Naprzeciw ich oczekiwaniom wychodzą postanowienia tzw. Tarczy antykryzysowej, której jedną z instytucji jest możliwość zawieszenia biegu terminu do złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. Niestety regulacje te wykorzystywane w sposób nieprzemyślany mogą stworzyć pewne zagrożenia dotyczące odpowiedzialności karnej przedsiębiorców, którzy w stanie takiej grożącej upadłości się znaleźli, a także może stanowić pewną zachętę dla nierzetelnych dłużników, żeby te unormowania tarczy antykryzysowej wykorzystywać w sposób instrumentalny. Zawieszenie biegu terminu do złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości, a mówiąc precyzyjniej, wstrzymanie lub przerwanie tego biegu, w praktyce oznacza tyle, że w sytuacji ściśle określonej w tarczy antykryzysowej przedsiębiorca, który znalazł się w kłopotach finansowych, ma możliwość po prostu złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości w późniejszym terminie, czyli mówiąc krótko, ten obowiązek został odroczony w czasie. Przedsiębiorca, który znajdzie się w stanie grożącej niewypłacalności lub upadłości, zapewne stanie przed dylematem, które z wierzytelności zaspokajać. Można przypuszczać, że w pierwszej kolejności będą to wierzytelności dotyczące jego kluczowych kontrahentów, tudzież kluczowe dla jego dalszej działalności. Takie działanie przedsiębiorcy może nie spodobać się pozostałym jego wierzycielom, którzy wskutek działań takiego przedsiębiorcy mogą mieć problem z zaspokojeniem swoich wierzytelności w całości. Takie działanie przedsiębiorcy czy kadry zarządzającej spółką, która znalazła się w stanie grożącej upadłości, może być postrzegane jako popełnienie przestępstwa tak zwanego wybiórczego zaspokajania wierzycieli i może prowadzić do próby dochodzenia i tych roszczeń, i tej odpowiedzialności karnej na gruncie procesu karnego.
Mówiąc o przestępstwie tak zwanego wybiórczego zaspokajania wierzycieli, pamiętać należy, że przestępstwo to można popełnić wtedy, kiedy przedsiębiorca czy spółka znajduje się w stanie tak zwanej grożącej niewypłacalności. I to jest kolejne ryzyko, o którym należy pamiętać, gdyż ta przesłanka, ten stan grożącej niewypłacalności nie został nigdzie zdefiniowany. Nie definiuje go w szczególności kodeks karny, nie definiuje go żadna ustawa karna. Tak naprawdę tą przesłankę dekoduje się wspomagając się definicjami zawartymi w prawie upadłościowym, chociaż tak naprawdę w praktyce stan grożącej niewypłacalności badany jest indywidualnie na gruncie każdej konkretnej sprawy i powinno to następować z udziałem biegłego sądowego. Przepisy tarczy antykryzysowej zmodyfikowały zasady ponoszenia odpowiedzialności karnej w przypadku niektórych przestępstw, w szczególności w przypadku przestępstwa działania na szkodę spółki, natomiast nie zawierają żadnych regulacji, które dotyczą przestępstw działania na szkodę wierzycieli, w tym wybiórczego zaspokajania wierzycieli.